Jestem na demonstracji, która odbyła się piętnastego marca w Rzymie. Hasło jest takie: wszystkie miasta, jeden plac dla Europy. Miało to być wielkie wydarzenie, ale przyglądamy się temu już dłuższy czas. Na Piazza del Popolo i w najbliższych ulicach jest według mojej oceny, a znam Rzym, bo jestem tu piętnasty raz i w tym miejscu bywałem mnóstwo razy, jest tu gdzieś około dziesięć tysięcy ludzi, co w trzymilionowym mieście nie jest sukcesem. Przyglądamy się biorącym udział w tej demonstracji. Są to w większości ludzie, co tu dużo mówić, starsi, w wieku podobnym do mojego. Młodzieży nie ma, młodzież ta demonstracja nie interesuje i odnosimy wrażenie, sądząc po hasłach trzymanych przez demonstrantów, po flagach L G B T, że przyszła tutaj rzymska lewica, choć ta demonstracja miała być ponadpartyjna i mieli być tu także e, ludzie prawicy, jak widać, e, nie przyszli. Zawsze łatwo się dyskutuje o jedności Europy, o pracy dla Europy, natomiast z tym jest zdecydowanie gorzej. Italia na wspólny wkład w obronę Europy wydaje nikczemnie mało. Ja lubię Italię, natomiast nie lubię polityki Italii, jeśli chodzi o wspólne bezpieczeństwo i wkład Italii do NATO. No tak to wygląda dzisiaj w Rzymie piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. E, łatwiej się o tym wszystkim gada, e, trudniej się robi, ale jak widać tutaj mm, poparcie dla e, wspólnej sprawy, czyli dla mm, Europy, no nie jest duże i większość Rzymian dzisiaj e, odpoczywa, e, spędzała czas na targach. My byliśmy dzisiaj na Mercati Testaccio, byliśmy też w kilku innych dzielnicach Rzymu. Tam życie toczy się normalnie i nie widać ani nie słychać żadnego proeuropejskiego wzmożenia. Piazza del Popolo, gdzie odbywa się ta, ta demonstracja, jest pod tym względem wyjątkiem i jak widzimy, jest tu dosyć mało zainteresowanych osób.